Wasza Ekscelencjo, Szanowni Państwo, bracia i siostry. Po raz kolejny w progach naszej świątyni rozpoczynamy nabożeństwo ekumeniczne, odbywające się w ramach Tygodnia Powszechnej Modlitwy o Jedność Chrześcijan. W tym roku pod hasłem Czego Pan żąda od Ciebie? Słowa te zaczerpnięte z księgi Micheasza zaproponowali chrześcijanie z Indii, inspirując się walką Dalitów, czyli członków najniższych kast w tym kraju, o swoje prawa. Mają one szczególną wymowę w dzisiejszym świecie głębokich nierówności społecznej i ludzkiej krzywdy, na które tak bardzo uczulone są kościoły chrześcijańskie. Dobrze zatem się stało, że tegoroczny tydzień ekumeniczny skupia wysiłki wiernych naszych wspólnot religijnych wobec tych nabrzmiałych problemów. Serdecznie witam gości z Bratniego Kościoła Katolickiego z księdzem biskupem Jackiem Jezieckim na czele, który od lat uczestniczy w nabożeństwach ekumenicznych odprawianych w naszej cerkwi. Podobnie jak ksiądz infułat Julian Żołnierkiewicz i ksiądz prałat Bronisław Siekierski. W tym roku gościmy również księdza Artura Oglęckiego, kanclerza Kurii Metropolitalnej.
Z nieukrywaną satysfakcją mogę powiedzieć, że kontakty religijne między nami wypełniają bogatą treścią słowo ekumenia, które nie jest pojęciem pustym, ale tym bardziej cieszy nas ubiegłoroczna wizyta patriarchy Moskwy i Wszechrusi Cyryla I w Polsce, która stała się wydarzeniem w stosunkach polsko-rosyjskich oraz potwierdziła wolę Kościoła prawosławnego i katolickiego do osiągnięcia chrześcijańskiej jedności. Bardzo jesteśmy radzi, że po raz pierwszy w naszej świątyni gościmy alumnów Wyższego Seminarium Duchownego Hozjanum w Olsztynie z jej rektorem, księdzem Pawłem Rabczyńskim. Nasza radość jest tym większa, że chór seminaryjny zaśpiewa nam kolędy i w tej świątyni będzie to wykonanie premierowe. Z serca witam tak właśnie miłych gości. Równie gorąco witam pana senatora Rzeczypospolitej Polskiej, rektora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, profesora Ryszarda Góreckiego. Pragnę również powitać panią wicemarszałek Annę Wasilewską, członka zarządu województwa warmińsko-mazurskiego. W tym miejscu nadmienię, że w ostatnim czasie marszałek województwa sfinansował zakup tych pięknych podświeczników, czyli lichtarzy, które tu widzimy i za które jesteśmy bardzo wdzięczni. <clears throat> Witam serdecznie zastępcę prezydenta Olsztyna, panią Małgorzatę Bogdanowicz-Bartnikowską, na którą również zawsze możemy liczyć. Mam też zaszczyt powitać warmińsko-mazurskiego wicekuratora oświaty, pana Marka Stern oraz wszystkich wiernych bratni kościołów i wiernych naszej parafii. W tym miejscu chciałbym także podziękować za piękne kwiaty ofiarowane przez zaproszonych gości, które stoją przy świętych relikwiach. Ekscelencjo, szanowni goście, bracia i siostry, głęboko wierzę, że dzisiejsze nabożeństwo pozostanie w naszej pamięci jako kolejny piękny symbol prawdziwego pojednania chrześcijan. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę chrześcijan О господине нашем Блаженнейшем митрополите Савве, господине нашем высокопреосвященнейшем архиепископе Иакове, господине Преосвященнейшем Григории, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте, людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О сохранении страны нашей, властех и воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О всяком граде, стране, верою живущих в них.
Небесное, блажени есть яко поносят вам и изженут и рекут
Благословен.
Да держуще не
Аминь.
Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша много на небеси.
Премудрость, прости.
Приидите, поклонимся и припадем ко Христу, спасенный Сыне Божий, воскресый из мертвых, поющия Ти: Аллилуйя.
Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас вторый. Крепость моя и пение мое, Господь, и бысть мне во спасение.
Крепость моя и пение мое, Господь, и бысть мне во спасение.
Яко крепость моя, Господь, и бысть мне
Крепость моя и пение мое, Господь, и бысть мне во спасение.
Крепость моя и пение мое, Господь.
И бысть мне во спасение.
Премудрость. Первое послание святаго апостола Вождением. Вонмем. Като тихе. Наука, co zasługująca na wiarę i godna całkowitego uznania, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników, z poszywki pierwszy, lecz dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus Chrystus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą dla życia wiecznego, a Królowi wieków nieśmiertelnemu, niewidzialnemu Bogu samemu, cześć i chwała na wieki wieków. Amen. I duchu Twojemu. Alleluja, alleluja, alleluja.
По улицам безнеки сидяше при пути прося, слышав же народ мимоходящий, вопрошаше, кто убо есть сие, поведаша же ему, яко Иисус Назаранин мимоходит, и возопи глагола: Иисусе, Сыне Давидов, помилуй мя. И пролегущим трещаху ему да умолчит, он же паче умножаем, вопияше: Сыне Давидов, помилуй мя. Став же Иисус, повеле привести его к себе, приближшу же ся ему к нему, попроси его глагола, что хощешь, да ти сотворю. Он же рече: Господи, да прозру. Иисус же рече ему: презри, вера твоя спасе тя. И абие прозре, и вослед его идяше, славя Boga, i wsi ludzie widziewszy, wozdasza chwałę Bogowi. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 18, werset 35 po 43. Kiedy zbliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał, że tłum przeciąga, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawiali na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy